Serdecznie wszystkie byki i zapraszam dziś na czytanie miłosne na styczeń 2020. Mam nadzieję, że z głosem będzie wszystko ok, bo w poprzednim filmie dla baranów miałam troszeczkę problem, no ale liczmy na to, że będzie w porządku. Pamiętajcie, że to jest czytanie ogólne, więc nie ma szansy na to, żeby rezonowało z każdym z Was. Dlatego jeżeli ktoś chce czytanie prywatne, to zapraszam do opisu pod filmem. Tam znajdziecie mojego maila i możecie się na niego ze mną zawsze kontaktować. No oczywiście pamiętajcie o lajkach, subskrypcjach, o komentowaniu. A ja tymczasem przechodzę do czytania. Byk, sprawy miłosne, styczeń 2020. Karty proszę, pokażcie, co dla byka w styczniu 2020. Byk, styczeń 2020, sprawy uczuciowe. W tym miesiącu robię już normalny krzyż celtycki, tak jak to wcześniej bywało. Zobaczymy, ile mi czasu na to zejdzie. Ogólna sytuacja, siódemka denarów. Co pomaga bądź przeszkadza? <clears throat> As denarów, podstawa tej sytuacji. Dziesiątka denarów, co odchodzi do przeszłości. Arcykapłanka, co macie w głowie. Umiarkowanie, co przychodzi. Moc, wy w tej sytuacji. Piątka buław, wasze otoczenie. Ósemka buław, szansa bądź zagrożenie, wisielec i potencjalny wynik, ósemka, ósemka kielichów. Dobrze, byki, pod spodem macie królową denarów. Może być to osoba spod znaku ziemskiego, byk, panna, koziorożec, która jest dla Was ważna w tym miesiącu. Możecie to być Wy, możecie tą osobę znać lub możecie tą osobę dopiero poznać, może dopiero się pojawić w Waszym życiu za jakiś czas. Kobieta będąca taką bardzo uziemioną, wiedzącą, czego chce i dążącą do tego konsekwentnie, umiejącą też gospodarować pieniędzmi. A co mamy w czytaniu? W samym centrum macie siódemkę denarów. Oczekiwanie na coś. Co pomaga bądź przeszkadza, macie kartę asa denarów. Być może czekacie na coś nowego, na nową ofertę, tak, miłości, na nowego partnera, nowy związek. Niektórzy z Was mogą czekać również na zaręczyny.
Oczekujecie, może jest troszeczkę zniecierpliwienie, chociaż tak naprawdę ja tego zniecierpliwienia tutaj nie widzę, ale tak ogólnie, no to jakieś oczekiwanie w tym miesiącu. Co jeszcze? Odchodzi do przeszłości arcykapłanka. Arcykapłanka może mówić o jakiejś tajemnicy albo o tym, że słuchamy jakoś swojej intuicji bardzo silnie. Możecie słuchać swojej intuicji lub słuchaliście jej w przeszłości dotyczącej kogoś, dotyczącej jakiejś sytuacji. Może to być związane z sytuacją rodzinną, bo macie tutaj tą dziesiątkę denarów, więc bardzo możliwe, że sytuacja jest związana nie tylko z partnerstwem, ale ogólnie z rodziną, tak, z rodem, a też z pieniędzmi. Macie tutaj w samym centrum i pod spodem energię ziemską, czyli waszą energię, dlatego myślę, że w tym miesiącu dość dobrze będziecie się odnajdywali. Tutaj już się zaczyna troszeczkę robić goręcej i w waszej głowie również. Jeszcze na początku może powiem, jakie znaki tutaj widzę dla Was. No tak jak już powiedziałam, o Królowej Denarów to znaki ziemskie. Strzelec i lew może być dla Was ważny. No ale oczywiście to tylko znaki, jeżeli je tam gdzieś odnajdujecie u siebie, to świetnie, jeżeli nie, to nie ma to aż takiego znaczenia. Jesteście w pozycji oczekującej, natomiast w karcie umiarkowania nie widzę, żebyście wy popędzali cokolwiek. To jest bardzo dobre. Oczekujecie cierpliwie. Po prostu umiarkowanie to jest taka karta cierpliwości. Macie dużo cierpliwości do tej sytuacji, w której obecnie jesteście. Mimo że może ona być nie do końca jasna, no nie wiem, jakie tam sprawy rodzinne mogą być jasne, ale dla niektórych z Was, oczywiście nie dla wszystkich, ale dla niektórych z Was może być tak, że na przykład mężczyzna w Waszym życiu ma już rodzinę, ma żonę, tak, na przykład. No albo kobieta, tak, jeżeli jesteście mężczyznami albo jesteście zainteresowane kobietami, no to może być tak, że ona już ma jakąś rodzinę prowadzi. Co przychodzi? Przychodzi do Was karta mocy. Dużo energii, dużo siły, dużo takiego przyciągania. Także jeżeli macie jakąś tam osobę, może być bardzo namiętnie między Wami w tym miesiącu. Wy się jednak pokazujecie jako piątka buław. Z jakiegoś powodu skonfliktowana. Konflikt wewnętrzny, konflikt zewnętrzny, może jesteście pokłóceni z rodziną. I dlatego tutaj na coś oczekujecie, jakaś sprawa nie może ruszyć do przodu, bo jesteście po prostu z kimś pokłóceni, tak? W Waszym otoczeniu macie ósemkę buław. Jeżeli czekacie na kontakt, to mam wrażenie, że przyjdzie ten kontakt do Was.
Z tym, że tutaj tak naprawdę potem mamy tą kartę wisielca, czyli jakby nie wiem, czy Wy nie odpowiecie na ten kontakt po prostu, albo będzie ten kontakt znacznie opóźniony. Mamy tutaj tą siódemkę denarów i mamy też wisielca, więc przychodzi mi na myśl, że możecie troszeczkę dłużej czekać na coś, niż się tego spodziewacie. Ale macie tutaj dużo tej cierpliwości, więc czekacie. Natomiast co wychodzi tak jakby w pozycji tego potencjalnego wyniku, to jest karta ósemki kielichów, czyli karta jakiegoś odejścia. Dla niektórych z Was czekacie być może, aż facet lub kobieta zostawi swoją rodzinę dla Was, tak? Bo powiedzmy coś tam obiecała, coś Wam powiedziała i pokłóciliście się na przykład z tego powodu i Wy czekacie, aż on się tym zajmie, tą sprawą, albo ona. Natomiast widzę, że to tak jakby nie przychodzi. Macie dużo energii, dużo takiej mocy, ale właśnie takiej seksualności. Natomiast tutaj jakieś takie działania póki co nie zostają podjęte i to może sprowadzić się do tego, żeby po prostu się odwrócicie od tej osoby i w jakiś tam sposób odejdziecie. Bo tutaj macie właśnie dużo energii, tak jakby dużo komunikacji, dużo ze sobą powiedzmy rozmawiacie, tak? Czy tam piszecie, SMS-ujecie. Natomiast tak jakby nie do końca się zmienia cokolwiek. Tak jakby sytuacja zostaje w miejscu i Wy cały czas czekacie, czekacie, aż ktoś Wam coś tam podaruje, no a to tak naprawdę nie przychodzi. No dla niektórych z Was oczywiście może się to zdarzyć, z tym, że na pewno jeżeli na coś czekacie, to w tym miesiącu może to jeszcze nie przyjść. To może dopiero się pojawić gdzieś w następnych miesiącach, bo w tej karcie wisielca to jest karta Wielkich Arkan, więc przychodzi po prostu duże opóźnienie. I jeszcze ta karta umiarkowania może też oznaczać, poza tym, że macie dużo cierpliwości, może oznaczać to, że jesteście po prostu już troszeczkę znudzeni tą całą sytuacją i już Wam się nie do końca tak chce czekać na to, co tu się wydarzy, bo ktoś z kimś tam pracowaliście nad czymś, tak, zasiewaliście, czekacie na plony, a one tak nie do końca przychodzą, więc niektórzy z Was na pewno zdecydują się po prostu zostawić tą sytuację. Dla niektórych z Was Wiecie intuicyjnie, coś wiecie, tak jakby czujecie pewną rzecz, tylko że przeczekujecie to. Tak jakby mówicie sobie, pewnie nie mam racji, ja jeszcze poczekam, zobaczę. I tak nie do końca przywiązujecie wagę do swojej intuicji, a ja mam wrażenie i jesteście właśnie tacy skonfliktowani przez to, że wasza głowa i serce mówią wam coś zupełnie innego. A w zasadzie wasza intuicja, tak, i wasze logiczne myślenie. Intuicja mówi jedno, logiczne myślenie mówi drugie i wy przeczekujecie tą intuicję, tak? Tak jakby nie poddajecie się temu przekazowi tam gdzieś z waszej podświadomości, tylko stoicie twardo na ziemi. Czy to jest dobre? No niekoniecznie. Dlaczego? Ponieważ karta wisielca mówi nie tylko o zatrzymaniu, <clears throat> ale mówi też o tym, szczególnie w pozycji szansy lub zagrożenia, szansą dla Was byłoby spojrzenie na niektóre sprawy troszeczkę inaczej niż zwykle na nie patrzycie. Ponieważ Wy tak jakby macie takie ziemskie bardzo podejście tutaj, takie właśnie bycze podejście, denarowe, a przydałoby się chyba troszeczkę inaczej, takiego więcej powietrznego podejścia, wisielca, spojrzenie na pewne rzeczy z innej perspektywy, odsunięcie się od niektórych rzeczy i zobaczenie tego, jakimi są. <clears throat> Po prostu to by mogło Wam dać troszeczkę jakichś tam benefitów w tej całej sytuacji. Natomiast jeżeli ktoś ma związek taki dość porządnie, tak, grający, no to nie uważam, żebyście mieli się teraz nagle rozstawać, tam odchodzić od siebie. Uważam, że zdecydowanie nie. Może być tak, że po prostu razem na coś czekacie. Na przykład dla niektórych może być tak, że chcecie na przykład razem zamieszkać i albo nie wiem, no cokolwiek, na przykład coś z domem związane, no bo tu mamy tą kartę dziesiątki denarów. I wy czekacie, czekacie i się nie możecie doczekać, więc zrobicie się niecierpliwi, będziecie mieli dużo energii i powiecie sobie, dobra, przełóżmy tą energię na coś innego i zostawiacie tą jedną sprawę i idziecie, skupiacie się tak jakby na zupełnie czymś innym. No ale to tylko dla niektórych, oczywiście dla tych, którzy swojej sytuacji nie odnaleźli, tak jakby w tym poprzednim. Ale jeszcze sprawdzę tu karty anielskie, żeby może coś powiedzą nowego, może podpowiedzą coś, czego jeszcze nie widzę, albo potwierdzą to, co już powiedziałam. Zobaczymy, co tu jeszcze wyjdzie. Może jeszcze jakiś przekaz dla kogoś, kto nic dla siebie nie usłyszał. Co dla byka od aniołów. Zobaczmy.
A jeszcze tak mi przyszło do głowy, że ktoś może do Was przyjechać, albo Wy możecie pojechać do kogoś, bo macie te dwie ósemki, ósemki to są karty ruchu, tak? Wyruszacie gdzieś. Może być tak, że czekacie, aż ktoś przyjedzie, ktoś nie przyjeżdża i w końcu Wy się decydujecie na to, że Wy odwiedzacie na przykład tą osobę, albo na odwrót. No i zobaczmy, co tam. Uwolnij siebie, nadszedł czas, byś przejął kontrolę nad swoim życiem. I tu polepszenie. No widzicie, będzie polepszenie ogólnie tej sytuacji, tak jak już też mówiłam, bo tu troszeczkę ogień zaczyna się wkradać i robić się więcej ruchu, aniżeli tylko czekania. Natomiast niektórzy z Was po prostu będą odchodzili, tak? Będą siebie uwalniać z jakiejś tam sytuacji. Nie wszyscy, oczywiście. Niektórzy uwolnią siebie z jakichś klateczek, tak, mentalnych, powiedzmy, i to przyniesie im polepszenie, tak, tej sytuacji. Niektórzy wyjdą z zastania, wyjdą z oczekiwania, będą działać i to przyniesie dla nich bardzo dobre rezultaty. Dla niektórych z Was może być tak, że Wy czekacie i zostajecie w czymś, co już powinniście dawno za sobą zostawić. I karty anioły mówią do Was, po prostu uwolnij siebie, że już jest czas na to, żebyś Ty się wzięła w garść, Ty się wziął w garść, nie ma na co czekać, zabieraj manatki i idź w swoją stronę, bo Twoja intuicja na przykład tak ma rację i Tobie to odejście zrobi lepiej. Oczywiście to nie jest dla wszystkich, to jest dla tych, którzy czują, że tak jest, ale z jakiegoś powodu ignorują swoją intuicję, ponieważ mają 1000 ale do tego, żeby zostawić pewną sytuację. To oczywiście może być również sytuacja w pracy, która Wam przeszkadza, bo na przykład macie jakąś tam pracę stabilną, natomiast nie do końca satysfakcjonującą i ona Was, ale na przykład dobrze płatną, powiedzmy, tak, bo mamy tą dziesiątkę denarów, a na przykład chcieliście wyjechać, czy się przeprowadzić, czy coś takiego, no nie wiem, albo wyjechać w podróż, no cokolwiek. I Was praca przed tym powstrzymuje. Dla niektórych z Was to jest znak, że lepiej Wam będzie, kiedy uwolnicie się z tego starego schematu i wejdziecie w coś nowego. No ale tak jak już powiedziałam, w tym miesiącu bardzo ważne jest, żebyście słuchali swojej intuicji i patrzyli na rzeczy z innej niż zwykle perspektywy. To jest bardzo ważne. Macie dwa bardzo takie intuicyjne, wielkie arkana, które Was silnie do tego namawiają. Dobrze, dziękuję Wam bardzo, byki, za wysłuchanie mojego czytania. Mam nadzieję, że znaleźliście w nim coś dla siebie. Życzę Wam cudownego miesiąca, szczęśliwego nowego roku. Mam nadzieję, usłyszymy się w kolejnych czytaniach. Do usłyszenia, pa!